Kierowniczka wymierza starszej kobiecie mocny policzek i mówi surowym tonem: Kim jesteś, żeby zadawać mi pytania? Drżąca staruszka odpowiada: Dałaś pieniądze wszystkim, ale dlaczego nie dałaś ich mnie? Kierowniczka ze złością pyta: Myślisz, że twoja wartość jest równa ich wartości? Oni są z miasta, a ty ze wsi. Jak możesz się z nimi porównywać? Staruszka pokornie mówi: Te pieniądze zarobiłam swoją ciężką pracą. Dlaczego mi ich pani nie daje? Kierowniczka, pełna gniewu, odpowiada: Dlaczego przyszłaś ze wsi? Bo jesteś ze wsi. Staruszka drżącym głosem dodaje: Nie mam nawet pieniędzy, żeby wrócić do domu. Mój mąż jest w szpitalu i czeka na te pieniądze. Proszę o moją pensję z dłońmi złożonymi w błaganiu. Kierowniczka szyderczo mówi: Jeśli przyjdziesz do mnie z taką żebraczą postawą, może ci ją dam. Staruszka tłumaczy pokornie: Przyszłam tylko po pieniądze, które sama zarobiłam. Proszę, zlituj się nad moją potrzebą. Szef obserwuje całą scenę z daleka. Kierowniczka arogancko mówi: Co to za postawa? Powiedziałam wyraźnie, uklęknij teraz. Gdy staruszka zaczyna klękać, szef natychmiast podchodzi, podtrzymuje ją i pyta: Co tu się dzieje? Kierowniczka poważnie odpowiada: Dlaczego pan tu przyszedł? Szef surowo mówi: Jak może ją pani traktować jak służącą? To jest całkowicie niedopuszczalne. Kierowniczka z dumą odpowiada: To nasza sprawa, co pana to obchodzi? Szef ostro odparł: Jak może pani tak traktować pracownicę? Nie ma pani sumienia? Kierowniczka uśmiecha się i mówi: Sumienie? Co pan może wiedzieć o jej wartości? Ona nic dla mnie nie znaczy. Po prostu proszę robić, co mówię. Szef smutno mówi: Musi pani docenić jej wysiłek i pokorę. Proszę natychmiast zwrócić jej pensję. Kierowniczka arogancko odpowiada: A jeśli jej nie dam, co pan zrobi? Szef stanowczo mówi: Jeśli jej pani nie zapłaci, współpraca między naszymi firmami się kończy. Sprytna kierowniczka odpowiada: Może pan grozić, ile chce, moja decyzja się nie zmieni. Dam, co chcę, albo nie dam nic. Jeśli ceni pan nasze relacje, musi mnie pan słuchać. Zaniepokojony szef mówi: To już nie jest tylko pani decyzja. Jeśli pani tego nie rozwiąże, poniesie pani konsekwencje zgodnie z polityką firmy. To nie są tylko pieniądze. To kwestia zaufania i relacji zawodowych. Proszę powiedzieć, ile ona żądała? Staruszka smutnym głosem mówi: 30 tysięcy juanów. Szef zabiera pieniądze kierowniczce, wyciąga coś z własnej kieszeni i mówi: To jest pani pensja, a to jest ode mnie odszkodowanie. Proszę to przyjąć. Staruszka delikatnie odpowiada: Synu, wezmę moje 30 tysięcy, ale zatrzymaj te 10 tysięcy. Szef zwraca jej pieniądze i mówi: Ciociu, proszę to przyjąć. Robotnikom trudno zarobić pieniądze, a teraz naprawdę ich pani potrzebuje. Kierowniczka drwiąco pyta: Ona zarabia 30 tysięcy, dlaczego dajesz jej 40 tysięcy? Szef emocjonalnie odpowiada: Wiem, że cię to poruszyło. Pamiętaj, że władza i autorytet nie oznaczają uciskania innych. Następnie zwraca się do kierowniczki stanowczo: Posiadanie władzy nie oznacza ranienia innych. Musi pani zmienić swoje nastawienie. Wszyscy musimy pamiętać, że szacunek jest skarbem przynależnym każdemu człowiekowi, a społeczeństwo, które zachowuje szacunek, pozostaje silne. Jeśli podobał Ci się film, polub go i udostępnij.